Wracamy do finału, czyli druga część naszego filmu. No i tutaj zbliżamy się pomału do końca. 5-2 prowadzi Gabriel HETNAR na pierwszym planie. Wygrał pierwszego seta 6-3. A z drugiej strony serwuje Michał Bodziony. Historia pierwszego seta ciekawa, bo ponieważ prowadził Michał Bodziony 4-2, przegrał tego seta 6-3. No teraz widać, że gładko przegrywa 2-5. Pierwszy serwis, wykorzysta to. O, wyczuł Gabryś, ale chyba nie wsadził tego. Czyli dobra antycypacja, ale tam zabrakło rotacji, żeby to się zmieściło. Korcie, o kurczę, jaka bomba. O nie wiem, ile w gemie, po 30 może. No ładny return, płaski, szybki. No i to było koniec. Game set match. Gabriel HETNAR. A ładnie się tutaj pościskali. Gratulacje od Czesława Bodzionego.
Ja serwuję, a tu piłka pod nogi. No to jest, trzeba to przebić. Się pogubiłem, mówię, kurde no.
Ale później wróciłeś do gry.
Będzie ciężko, ale chyba ten punkt.
Ty wróciłeś do gry, a ten za dużo ryzykował.
No, musiałem wrócić.
Nie, ty biłeś za bardzo na oślep.
To może bez pytań. Refleksja po meczu.
Był moment, że trzeba było przytrzymać.
No nie ukrywam.
Podsumuj to, podsumuj to.
Pierwszy set fajnie, fajnie, wykorzystywał akcję, ja po prostu nie przypuszczałem, znaczy nie przypuszczałem, po prostu jeszcze nie miałem w tym turnieju kogoś, kto mi przebija mój serwis pierwszy, tak no i to pod nogi, bardzo dobra piłka długa. I się obudziłem pod koniec, znaczy w połowie pierwszego seta.
Przegrywałeś 4-2.
4-3.
4-2, 3-3 się zrobiło.
4-2 było? 4-2 przegrywałem.
4-2, 3-3.
3-4, 4-4, no, nieważne.
I przy 3-3 set się skończył 6-3.
Po prostu zaczął psuć. Ja zacząłem przebijać, po prostu wypatrzyłem, że ma problem na kick service na przykład. Ma problem, kiedy piłki są krótkie bardzo grane, takie wrzutki.
A ty dalej, ale ty dalej.
Psuje. Bo ja jak mu oddawałem piłki pod nogi długie, to przebijał, ale krótkie piłki ewidentnie zrywał i psuł.
Tak samo czasami mu zmieniałem serwis, bo widać, że mu to przeszkadzało, że kick wrzucałem slice, jedynka płaski.
To nawet tak komentowałem, że przyzwyczajałeś go płaskim, to szybko ładnie wracało, ale jak był gdzieś cięty na zewnątrz, czy gdzieś już było inaczej.
Tak. Po prostu jak już musiał swoją siłę włożyć, to już trochę zrywał albo za dużo siły dawał.
Tak, tak.
No może po prostu psuł, więc to ewidentnie jego błędy pozwolili mi to wygrać na spokoju. I jak wygrałem tego seta już pierwszego, to taki luz trochę już wrócił. I trochę motywacji nabrałem, jak wygrałem gema przy 15-40 przy jego podaniu. Było 5-4 dla mnie bodajże.
4, 15, 40, 2 razy 2 pewnie.
Tak, tak, to mi się udało i to nabrało mi właśnie takiej pewności nabrałem.
Czyli który to jest twój tytuł? Mistrza międzynarodowego turnieju ROSENHOF darek Cup?
Nie wiem, bo ktoś nie nakleił siódmej gwiazdki na pucharze. <laughs> Jest, nagrało się. Wytniemy.
Który tytuł?
Oczywiście walczyłem o swój ósmy tytuł.
Ósmy tytuł. Ósma to taka fajna, okrągła cyfra.
I wywalczyłem. Fajnie, fajnie.
Gabriel HETNAR, gratuluję ci. Gratuluję, szacunek.
Dziękuję, trenerze.
Michał, to teraz ty podsumuj to. Słyszeliśmy przed chwilą Gabrysia.
Gratulacje Gabrysia, bardzo fajnie gra.
Przyjmuję gratulacje. Michał ci złożył.
Na bieżąco zmieniał swoją grę i szybko wymusił moje błędy.
To mieszanie gry.
Rozbił mi grę i później już zgubiłem punkt uderzenia i same błędy.
Mhm. No ale słuchaj, prowadziłeś 4-2. Może coś już w głowie ci się odhaczyłeś seta, może wyluzowałeś się, może nie?
Nie, nie.
Nie. Grałeś swoje, on...
Starałem się grać każdą piłkę.
Mhm. Rzeczywiście, bo on o 4-2 zaczął...
Ale był pewien moment, że chciałem trochę zwolnić, kilka piłek przytrzymać i w pewnym momencie zgubiłem punkt uderzenia.
Mhm. Aha, aha.
I było później za daleko od piłki, za blisko i już nie mogłem strzelić się w moment.
Z przyspieszeniem było już ciężej. Mhm. Mhm. Ale też zauważyłem, że od stanu 4-2 on jakby zaczął przebijać o jedną piłkę więcej, bo ty grałeś mocny atak, płasko.
Bardzo ładnie zagrał.
Wcześniej te piłki były już kończące, a od stanu 4-2 on już zaczął te piłki wracać i gdzieś tam to cię trochę może też irytowało, nie?
Tak. Pojawiły się błędy, tak.
Że niby koniec punktu, a tu...
No tak, tak.
Dokładnie. Nie dało się za drugą skończyć, trzeba było za czwartą skończyć.
No okej, no okej.
Tego nie potrafiłeś.
Czyli co, nie będzie 17 tytułu.
Może następnym razem.
No będzie, w przyszłości.
Jeszcze za tydzień jest szansa, tak.
Może następnym razem. Michał, świetna postawa, gratuluję finału i oczywiście sukcesów.
A bo kilka bardzo ładnych.
Spotykamy się, chciałem powiedzieć za miesiąc, za tydzień.
Tutaj jeszcze podwyżka musi być.
Mamy teraz tutaj Gabriela Hetnara, zwycięzcę 96.
Trenuję w Olimpijski Club.
Międzynarodowego turnieju ROSENHOF darek Cup w Görlitz. A Gabriel HETNAR to jest nie kto inny jak trener w
W klubie Olimpijski Club Wrocław oczywiście mówię.
Olimpijskim Klubie Club Tennis and Sports.
Tak jest, zapraszam do naszych szkółek.
Tu mamy, tak jest, tu mamy Morskie Oko.
Tu nasz jest drugi obiekt, posiadamy dwa obiekty, niedługo trzeci już.
Rozumiem? Myślałem, że to jest sponsor. Ok.
A tutaj można zawsze coś przykąsić na naszych kortach, tak się nazywa.
Tu mamy też sofa? Sofa. Na sofie to bym teraz się wyłożył chętnie.
Można się wyłożyć, super jedzonko.
Okej.
Pozdrawiam.
Gratulacje. A chodź podejdziemy, zobaczymy, gdzie nalepimy tą gwiazdkę. Chodź.
<laughs>
Oj, to nie wiem, czy na zdjęciu poznamy Gabriela Hetnara.
Ojej, ja tam jakiś blady byłem.
Byłeś blady, młody, szczupły.
To jakaś lampa musiała być odpalona. Ej, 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 szczupły dalej jestem.
Gabriel HETNAR to jest, proszę bardzo.
<laughs> Młody też.
Stań tutaj, to jest Gabriel HETNAR?
No, ostatnio trochę przykleiłem krzywo.
Pokaż, pokaż, pokaż. Ładna mina. Właśnie, właśnie, właśnie. O. To jest Gabriel kiedyś i Gabriel teraz.
Wariacie. Gratuluję. Licz te gwiazdki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, taka krzywa, siódma i ósma.
7. Ty byś miał tyle samo, co twój były trener. Chodźmy do twojego trenera byłego.
Ej, Michał też ma tylko 8.
O.
<laughs> To co założył, że 17.
<laughs> Tyle samo, co twój były trener.
A, tak, tak, a tutaj to jest zdjęcie, jakieś photoshopy widzę tutaj były.
<laughs> Dobra, kończymy to.
Dobra, lecimy.
<laughs>
Piłki zbiorę.